Cel był bardzo konkretny. Scenariusz mówił, że Borys ma wyglądać jak kulturysta. Musieliśmy się wsłuchać w jego organizm, zobaczyć tak naprawdę, jak on funkcjonuje, a dopiero zbudować mu na tej bazie dietę i program treningowy. Był to dla niego bardzo ciężki trening. Dzięki dobrej genetyce Borysa i bardzo dobrej koordynacji ruchowej mogliśmy praktycznie pominąć etap adaptacji wdrożeniowy i bardzo szybko przeszliśmy na treningi o wysokiej intensywności, na dużych obciążeniach.
Brzuch, trzymaj brzuch, dasz radę. Dasz radę, jeszcze raz. Dobra.
Borys miał zbudować masę mięśniową, a jednocześnie mieliśmy Borysa wyrzeźbić. Dieta jest tutaj kluczowym elementem naszej całej strategii, jeśli chodzi o przygotowanie go do roli w filmie. Dowoziłem mu catering osobiście do domu. I zdał sobie sprawę, że bez tego cateringu, bez, bez, bez całej tej diety nie jesteśmy w stanie ruszyć dalej.
Do you really wanna fly with me tonight? I'll take you for a ride. Do you really wanna fly with me tonight?
Mieliśmy z Borysa tak naprawdę, przeciętnego, otłuszczonego Borysa, z przeciętnego faceta zbudować kulturystę. Więc zadanie było wyjątkowo trudne, biorąc pod uwagę, że Borys cały czas grał w teatrze. Ta dieta glikemiczna i całość programu treningowego spowodowała, że on miał na to wszystko siłę. I dodatkowo miał czas na regenerację. Potrafił odpocząć, pracować. I jak widzicie, no, to wszystko zadziałało, udało się.
Do you really wanna fly with me tonight?
To zawsze jest tak, że jeżeli ktoś świetnie wygląda, to nie wygląda bez powodu. To znaczy, że jego organizm jest w świetnym stanie i ma bardzo dobrą kondycję fizyczną. Pierwsze efekty, jeśli chodzi o sylwetkę Borysa, uwidoczniły się po czterech, pięciu tygodniach naszego treningu. Ostatni miesiąc to już tak naprawdę były zmiany, które były bardzo widoczne gołym okiem i wszyscy zauważali z dnia na dzień. Czy się udało, to widać na filmie.